Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już ostatnie słowo, kochani, z Dąbrowy Tarnowskiej, gdzie głosiłem właśnie do dzisiejszej niedzieli, od środy popielcowej, rekolekcje. Trzy filmy z tej kaplicy, z tym cudownym obliczem za mną. Wczorajszy sprzed kościoła, który też jest piękny okazały. A dzisiejsza Ewangelia, słuchajcie, to Jezus, który spędza czas na pustyni ludzkiej, by przygotować się do głoszenia. I powiem Wam szczerze, że jeśli ktoś był na pustyni ludzkiej, to wie, że trzeba mieć sposoby, żeby tam przetrwać. Pamiętam, jak nagrywaliśmy jeden z, jeden z odcinków rekolekcji internetowych z ojcem Michałem Leganem, właśnie na pustyni ludzkiej to w ciągu tych sześciu minut praktycznie to słońce i ta atmosfera pustyni i ten piasek, który po prostu był wiewany do do, us, do, do, do oczu, uszu, no po prostu strasznie ciężkie doświadczenie. Po sześciu minutach byliśmy wykończeni tam, tym, tym nagrywaniem w tym pełnym słońcu i tak sobie wtedy pomyślałem o Jezusie, że, że żeby przetrwać pustynię te 40 dni to trzeba było mieć jakiś sposób na to i słuchajcie, tak sobie myślę, że z Wielkim Postem jest tak samo, trzeba mieć sposób na to, żeby, to, żeby przetrwać Wielki Post, przeżyć Wielki Post i dobrze ten czas Wielkiego Postu, czyli czas tej pustyni wykorzystać trzeba mieć takie sposoby Jakie towarzyszą tym, którzy na pustyni muszą zostać dłużej. Każdy niech do siebie dobierze odpowiednie sposoby, które mu pozwolą ten czas przetrwać, ale nie tylko przetrwać, ale ten czas, oby ten czas zaowocował pięknymi rzeczami, właśnie kiedy objawi się nam Chrystus zmartwychwstały na kolejne etapy naszego życia. Niech nas błogosławi szczerze, Bóg wszechmogący Ojciec i synie Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.